Cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie, ja nazywam się Jedyy, dzisiaj jest odcinek z RandomKey. Także tak szybko na wstępie chcę wam teraz powiedzieć, że co sto łapek do góry pod tym odcinkiem będziecie mieć kod do wylosowania jakiejś gry na tej stronie. Także bardzo was serdecznie zapraszam na fanpage tej strony. Tam macie link do fanpage'a, do tej właśnie stronki randomkey kropka p l. No i ja już po prostu nie przedłużam i widzimy się w losowaniu gier. Mi się ręce telepią, bo ja mam nadzieję, że tutaj właśnie jakieś zajebiste gry nam wypadną. Uff, losujemy chyba, nie? Dobra, lecimy. trzy, cztery. Dobra, losuje się, losuje, losuje się, stop! Stopujemy, okej, gratulacje, udało ci się wylosować grę. Odbieramy, proszę państwa. I teraz mój adres e-mail, no to wpisujemy jedyy kropka p l małpa spoko kropka p l. Wszystko jest, proszę państwa, wpisane, tak jest, zgadza się, odbieramy. I teraz, proszę państwa, kod S M S. Teraz zobaczymy, co nam się udało wygrać. Boże, jak ja się boję! Matko Boska Przenajświętsza. Zatwierdzamy, proszę państwa. Jaką grę wygrałem? No nie pisze mi, jaką grę wygrałem, halo! Co to jest? Co to jest? Także słuchajcie, reasumując, nie wiem, jaka gra mi wypadła. Ja po prostu, tam na dole macie i tak w opisie po prostu napisane, jakie gry mi wypadły właśnie. trzy, cztery, stop i stop. Dobra, nie wiem, jaka gra. Odbieramy, proszę państwa, twój adres e-mail. Dobra, no to oczywiście Jedyy, Jedyy Małpas, dobra, dobra, dobra. E, wszystko odbieramy, kod S M S. Uwaga, zatwierdzamy i co dostałem? Twój klucz do gry i znowu mi nie pokazuje, co wygrałem. Halo! Halo! Dobra, teraz znajduję się na innej przeglądarce. Mam nadzieję, że na tej przeglądarce się ten błąd nie powtórzy. Inna przeglądarka, lecimy, lecimy. Losujemy, stopujemy. Dobra, odbieramy, proszę państwa. Y, twój adres e-mail to oczywiście y, Jedyy kropka p l właśnie tutaj jest już zapisany. Enter, odbieramy. Wpisałem, moi drodzy, kod wpisany, teraz zatwierdzamy, co mi wypadło. Twój klucz do gry. Y, aha, tu jest teraz Rapto... Y, Rhapsody Crash. Co to jest za gra? Wchodzimy szybko na Steama, przeszukujemy sklep, enter. Ile ta gra jest warta? pięć euro. pięć euro? Tak, dobra, gra za pięć euro, słuchajcie. Dwie dyszki, dwie dyszki, także oczywiście pamiętajcie, że wszystkie gry będą do wygrania. Dobra, mam jeszcze dwa kody, dwa kody, także kurde, tutaj poluję na C S a, na jakąś FIFA, na coś fajnego. Także uwaga, losujemy, stopujemy. Ciekawe, co to będzie, co to będzie, proszę państwa. Odbierz. Odbieramy oczywiście, wpisujemy mój adres e-mail. Jesteście gotowi? Bo jestem gotowy. Ja zamykam oczy, zamykam oczy. C S, FIFA albo G T A. trzy, dwa, jeden. The Eye of Isis. Dobra, sprawdzimy, sprawdzimy, co to jest, słuchajcie. Przeszukaj sklep. Uwaga, co to jest?
Też pięć euro, też pięć euro, dobra. Dobra, dobra, słuchajcie, został nam ostatni kod. Ja mam nadzieję, że ten ostatni kod po prostu będzie tutaj jakiś, kurde, w końcu jakaś popularna gra. I coś będzie fajnego. Dobra, ja wam przypominam, żebyście tutaj mnie zasubskrybowali, jeżeli jesteście nowi. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie więcej tego typu odcinków, po prostu dajcie lajka, tak? Dajcie po prostu normalnego lajka, także łapka do góry, proszę państwa. I tyle. I zapraszam was na fanpage'a tej strony właśnie. Zapraszam was po prostu tutaj do lajkowania, bo co sto łapek do góry będziecie mieć kod. Także trzy, dwa, jeden. Losuj, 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 stopujemy, proszę państwa, odbieramy. Okej, tu nie kod, tutaj wpisujemy jeszcze adres e-mail, odbieram, proszę państwa, S M S, kod S M S i uwaga, trzy, dwa, jeden, proszę! Co to jest? Yy, sala, co? Sala Mibo Battle, czekajcie, czekajcie, nie znam. Od razu mówię, że nie znam. Wchodzimy na Steama, przeszukujemy sklep, Enter, proszę coś fajnego, coś drugiego, coś fajnego. pięć euro, tak? pięć euro? pięć euro, dobra, pięć euro, jest, jest w porządku, same gry po pięć euro, także ja nie narzekam, ja centralnie nie narzekam, jest w porządku. Spróbujemy teraz te kody, słuchajcie, co nam nie pokazało. Może, może to jakiś był bóg tych kodów, tak? Stopujemy i zobaczymy, czy teraz te kody zadziałają, ciekawy jestem. Wpisujemy Jedyy, odbieramy S M S-y, proszę państwa, i wpisujemy ten kod, co już wpisywaliśmy. Może to jest jakaś po prostu tam był bug i coś nam się po prostu zbugowało. Także jest dobrze. Zatwierdzamy. Twój klucz do gry Ano X M Mina, tak? Dobra, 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 słuchajcie, jednak te kody chodzą, słuchajcie, jednak te kody chodzą. Dobra, dwa euro, dwa euro, dwa euro, czyli proszę państwa, tak patrząc na nasze, to tak dwa trzydzieści, czyli tak zdyszka, dziesięć złotych, dobra, dziesięć złotych. Stronę losujemy, stopujemy, odbieramy, wpisujemy adres e-mail, odbieramy jeszcze raz S M S i proszę państwa, co dostaliśmy, co dostaliśmy? Lift it, lift it. Sprawdzimy, sprawdzimy, ja mam nadzieję, że to jest w porządku, jakaś gra fajna. Uwaga, co to, co to jest? Pięć, już widzę pięć euro, tak? pięć euro, tak? pięć euro, dobra, także w dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle. Ja wam dziękuję, że tutaj dotrwaliście. Jeżeli wam się to spodobało, pamiętajcie, żebyście dali lajka właśnie. W dzisiejszym odcinku same gry, słuchajcie, wygraliśmy po pięć euro. Pra-, same gry po pięć euro. Wszystkie gry będziecie mieli po prostu do rozdania. Zapraszam was na fanpage tej strony właśnie tutaj. Yy, zapraszam was do subskrybowania mojego kanału. Co sto łapek do góry właśnie znajdziecie tutaj kod do właśnie na tą stronę znajdziecie kodzik tutaj, tak, także wbijajcie. Do wygrania jest tutaj po prostu Minecraft, Far Cry, FIFA, wszystko tutaj jest C S, H jeden Z jeden, wszystkie tutaj gry są po prostu. Także zapraszam was bardzo. Jeżeli tutaj dotrwaliście, napiszcie, napiszcie szklankę, jeżeli tutaj dotrwaliście. Trzymajcie się, widzimy się w kolejnych odcinkach. Gry będą do rozdania, także yo, o.
Higher than the ceiling. Ooh, baby, it's the ultimate.